Tegoroczne absolwentki i absolwenci kierunków pielęgniarstwo oraz ratownictwo medyczne mają już w kieszeni dyplomy licencjackie i magisterskie. Tradycyjne czepkowanie w Akademii Nauk Stosowanych było uroczystością dostojną, ale i wzruszającą.
Z szacunkiem i dumą przyjmuję nadany mi tytuł zawodowy pielęgniarki i uroczyście przyrzekam
Sprawować profesjonalną i troskliwą opiekę nad zdrowiem i życiem ludzkim na każdym jego etapie.
sprawować profesjonalną i troskliwą opiekę nad zdrowiem i życiem ludzkim na każdym jego etapie.
czterdziestu sześciu absolwentom pielęgniarstwa, piętnastu absolwentom studiów magisterskich na tymże kierunku i ośmiu absolwentom ratownictwa medycznego towarzyszyły w tym ważnym momencie ich rodziny, towarzyszyli też dyrektorzy szpitali i jednostek leczniczych w Nowym Targu, Zakopanem, Rabce i Krakowie oraz powiatowej stacji Sanepid w Nowym Targu, także władze samorządowe. Przybyła delegacja Małopolskiej Okręgowej Rady Pielęgniarek i Położnych, do której absolwenci udadzą się, by uzyskać jakże istotny dla nich dokument – prawo wykonywania zawodu. Najlepsi już podczas uroczystości czepkowania odebrali dyplomy i nagrody za wyniki w nauce oraz pracę w kołach naukowych.
Od dzisiaj się zaczyna wasza nowa karta i mogę krótko, chciałbym tylko dwa słowa przekazać wam, żeby wam towarzyszyły w waszej pracy, a także w dalszym kształceniu. Mianowicie, żebyście państwo mieli pasję, pasję, która zadecydowała o tym, że wybraliście ten kierunek, że wybraliście Akademię Nauk Stosowanych w Nowym Targu i żebyście tą pasję w dalszym ciągu realizowali w codziennej pracy. Żebyście wykonywali ten zawód nie dla swoich przełożonych, nie dla dyrektorów, ale również nie dla tych, którzy powołują poszczególne szpitale, organów założycielskich, ale żebyście przede wszystkim mieli pasję w codziennej pracy swojej z pacjentami. To jest bardzo trudna, bardzo odpowiedzialna praca, zarówno w zakresie pielęgniarstwa, jak i ratownictwa. I życzę wam, jeszcze jedno mam życzenie, życzę wam w tej pracy uśmiechu. Gdziekolwiek się nie pojawimy, czy to w urzędzie, czy to u lekarza, czy, na, czy w uczelni naszej, bardzo ważny jest uśmiech. Uśmiech nic nie kosztuje, ale jest wielką wartością dodaną do budowania pozytywnych relacji pomiędzy szczególnie pielęgniarkami, ratownikami, a podmiotem naszej pracy, czyli naszymi pacjentami.
Świat dzisiaj stoi, szanowni Państwo, w obliczu w zasadzie wielkiej niewiadomej. Skomplikowana sytuacja geopolityczna, widmo katastrofy ekologicznej i zagrożenia epidemiczne stały się niestety czymś, co jest naszą codziennością.
Wiem, że rozwiązywanie tych problemów z pewnością nie będzie ani łatwe, ani szybkie. W dobie tych problemów w zasadzie Państwa postawa i Państwa dokonania powinny służyć nam, społeczeństwu, jako drogowskaz do postępowania. Dzisiaj stoicie Państwo u progu własnej kariery zawodowej, więc po pierwsze nie traćcie zapału i od dziś szukajcie nowych wyzwań, śmiało podążając w obranym kierunku, również tym edukacyjnym. Niech Wasz zapał, rozwój nie kończy się, to co Pan profesor powiedział, tu i teraz. Pamiętajcie, że jesteście wsparciem dla systemu ochrony zdrowia, który tak bardzo, jak wiemy dzisiaj, potrzebuje przedstawicieli tych zawodów nauki. Od poziomu w zasadzie Waszego zaangażowania zależy, czy staniecie się Państwo istotnym impulsem do dynamicznego jej rozwoju. Wasza praca, dalszy rozwój, dociekania i starania mogą bowiem przyczynić się do poznania dotąd nieodkrytych tajemnic tego świata.
Od roku akademickiego dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym mury nowotarskiej uczelni opuściło czterystu czterdziestu jeden ratowników medycznych. Od roku dwa tysiące pierwszym dwa tysiące drugim tysiąc osiemset czterdziestu pięciu absolwentów pielęgniarstwa z tytułem licencjata i pięciuset pięciu absolwentów ze stopniem magisterskim. W tej chwili większość absolwentów ma już książeczki wojskowe. Kilka lat temu nikt nie przypuszczał, że za wschodnią granicą rozpęta się pełnoskalowa wojna i że polskie pielęgniarki, polscy lekarze będą pomagać na froncie.